Taka awaria. Ściągam ze skrzyni tak zwaną dupkę, czyli tą część odtąd dotąd, gdzie wał wchodzi, bo od wibracji, od chujowego wału po prostu ta dupka tutaj pękła. To nawet trochę tu będzie widać może. Pękła od mniej więcej pół dupy pękłej, <laughs> jakby to nie brzmiało. No i się leje. Także mam już drugą taką dupkę przygotowaną z nowym uszczelniaczem i panewką. Trzeba to podmienić. I powinno działać, jeśli coś się w skrzyni nie uszkodziło. No raczej nie powinno, bo to tylko trochę pękło, więc ten wałek nie miał gdzie uciec na boki, żeby tam uszkodzić tą panewkę, która jest tutaj. Także myślę, że będzie działać. A no i na pewno nie pomógł temu fakt, że tutaj do tej dupki, gdzie jest też poduszka, tutaj jest przykręcona, to jest belka, która trzyma skrzynię. Tutaj jest tak zwany miecz, torkarm, właściwa nazwa, to idzie aż do dyfra. Jak samochód przyspiesza, to dyfer chce unieść jakby przód auta, nie? Tym wichajstrem tutaj, więc ciągnie skrzynię do góry. No i to też nie jest przypadek, że akurat to pękło od dołu, a nie od góry. Że tutaj dwie siły się złożyły na to. I wał niewyważony z uszkodzonym krzyżakiem, no i ten miecz.